Siemano, witam was bardzo cieplutko z gry Steal a Brainrot, a w dzisiejszym odcinku będziemy łowić rybki i będziemy kręcić kółki, więc mam nadzieję, że wam się spodoba i zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, a my przechodzimy do oglądania.
Girafa celestre.
No i dziejowa teraz mi poszła. No i właśnie tutaj za dwadzieścia sekund chciałem wam przypomnieć, że będzie fishing i właśnie Radioactive Spin, więc mam nadzieję, że coś nam fajnego wyleci. No i co? Bez przedłużenia sobie tutaj poczekamy. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Możemy łowić. Mamy wędkę. Kupujemy wędkę i łowimy. Siadło. Ciekawe, co będzie. No i słabe te brainroty na razie wychodzą. Zostanę dwa na jeden. Zobaczymy sobie, co wyleci. Chyba lepiej to, ale to może będzie lepiej.
Orcalero orcala.
Nie, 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 nie. Coś się dzieje z tym. Ja nie wiem. I idą sobie powoli do mnie, do bazy. To ja sobie wezmę na razie
Orcalero orcala.
tutaj event zdrapać. Zobaczymy, czy się uda. Kurczę. Teraz zarzucamy. Bez przedłużania widzimy się, jak złowię. No więc jak widzieliście, wyle... znaczy wy nie widzieliście, ale wyleciał mi sekret właśnie bardzo słabe brainroty, jakby wszystkie bym sprzedał, to wszystkie są i tak słabe. I nie będę ich rozdawał, bo wiecie, że czasami możecie sobie ułatwić życie. A my sprzedajemy sobie te brainroty. Jak tam już mam nie do indeksa niestety. Indeksa? dwadzieścia! Ej no, te trzy brainroty są najgorsze. Się ich nie da zrobić. Dobra, robimy dziesięć łowów i tyle. Zobaczymy, bo jeszcze mam w sumie osiem minut. Zobaczymy.
Trulimero trulicina.
To od razu bym sprzedał na solo. Dobra, ciekawe, co poleci. Kame, no kurczę.
Trippi troppi.
Z wami jest gorzej trochę. Tak wtedy było, to mi sekret poleciał. A, a z wami to mi nic nie leci.
Tralalelo tralala.
No tralelo. Nie no, te łowy nam nie wychodzą, widzowie. Co tu nam siada? Patrzcie to. Patrzcie to, jak to siada. Patrzcie, to tu siada.
Belula beluga.
Widzicie, co tu siada? To jest goldy. Żadnych sekretów. No zobaczcie.
Bo tej wędki nie polecam. Patrzcie. Patrzcie, co mi wyleci. Patrzcie, co mi wyleci. Zobaczymy. Tu, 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 tu.
Extinct Tralalero.
No dobra, mieli farta. Będę to łowił i tyle. Zobaczymy.
Trulimero Trulicina.
No i tak będzie, będziemy łowić, nie? I tyle. Zobaczymy jeszcze sobie, co tutaj będzie. Ja cię.
Tralalelo tralala.
Nie, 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 nie. Dobra, mam nową taktykę, patrzcie. Będę tego robił.
Trippi troppi.
Chyba nie działa. Aha, i jeszcze uciekają tutaj.
Belula beluga.
Nie, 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 nie. Super to wygląda, nie? Jakby bardzo fajnie, tylko że musimy sobie chwilę połowić, bo mi tutaj coś nie pasuje.
Tralalelo tralala.
Tralalelo, tralala, kto by się nie spodziewał? Kto by się spodziewał, tak powiem i tyle. I zobaczymy sobie jeszcze, co tutaj będzie.
Belula beluga.
Belula, beluga. Belury, beluga. Zobaczcie, chłopów może wylecieć taki mocny brainrot, że ja nie wiem.
Tralalelo tralala.
Patrzcie, ile mi brakuje tego. Ja, ja bym sobie wybrał tego. Tralaledon chyba tu jest, potem jest Los Primos, potem jest Heavy Ledon. No i trochę jeszcze sobie połowimy tutaj, zobaczymy. No. Łowię sobie.
Belula beluga.
Bum, bum, bum. Zobaczymy, czy mi się uda coś fajnego wyłowić. Uwaga, uwaga, i co będzie?
Tralalita tralala.
Tralalita. Jeszcze raz. Trzeci brainrot. Do kolekcji. Do kolekcji dziesięciu brainrotów.
Los Orcalitos.
No to Galerito. Kto by się spodziewał? Piu. Piu, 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 piu.
Tralalita tralala.
Jeszcze takie czterdzieści dotknięć. W bazie się najlepiej łowi. Patrzcie, jak się fajnie w bazie łowi. Pa, jakie fajne. Pa, jakie są fajne łowy. No.
Tralalita tralala.
Tu się chillera robi. Właśnie. O! No i co? Z gniewem.
No więc to już będzie koniec tego odcinka. Nie zapamiętajcie o sub, like, miły komentarz. No i dodajcie mnie do znajomych, może z wami zagram i nagrywam z wami odcinek. No i co? Pozdrowienia, papatki, elo, elo, piu!